Witam Was w kolejnym vlogu z naszych wakacji. Dzisiaj wybrałam się właśnie z Mają na rower. Ona już tutaj do mnie dobiega, bo ona będzie biegła za rowerem. Maja, chodź szybciutko. No jesteś. I tak, zawsze jedziemy prosto pod las, ale teraz skręcę i pojedziemy w bok, bo cały czas jedziemy już tą samą drogą, więc dzisiaj pojedziemy trochę inaczej, w inną stronę. Tylko nie wiem, jak długo, jak daleko uda nam się w tą stronę pojechać, bo widzę, że droga jest trochę zarośnięta. Ale coś wam może po drodze jeszcze nagram.
I jedziemy w tą stronę. Widoczek jest ładny. Maja przede mną idzie, na chwilę się zatrzymałam, żeby wam coś nagrać, bo tutaj będę miała kawałek z górki i nie będę mogła nagrywać, bo raczej będę szybko jechać. Tu jest Majka. Ale powiem wam, że troszkę się wystraszyłam, jadąc tutaj, ze względu na to, co zobaczyłam w tym błocie. Jakby potwierdzenie, że tutaj chodzą dziki. I nam często sąsiedzi tu na wsi mówią, że właśnie dużo jest niedaleko nas i niedaleko tego lasu, że są dzikie świnie. Ale ja nigdy żadnej nie spotkałam i nie chciałabym spotkać. Ale teraz jadąc tutaj widzę, po prostu widzę dowód tego, bo tu jest akurat błoto i zobaczcie, ile tu się odznaczyło tych ich łapek, raciczek, chyba tak się to nazywa. No i trochę się boję jechać dalej, bo jedziemy same, tylko ja i Majka. No właściwie tylko we dwie. Czy jestem rowerem, więc w sumie to jak coś, no to pojadę szybko, przynajmniej tak mi się wydaje. Ale gorzej Maja, no bo jakby coś, nie wiem, jakby zareagowała. A jesteśmy tu same i trochę pojechałyśmy już daleko od domu. Nie wiem, jeszcze pojadę kawałek, no bo tu też są takie wysokie te trawy, nie wiem w sumie, co w nich siedzi. Albo wiem, co w nich siedzi. Nagram wam tester przysmaków. Tak wyglądają w kształcie kosteczek. Jeszcze pokażę skład. No ja pod huśtawką zję. Więc oczywiście taki przysmaczek pieskowi smakuje, ale to nie jest przysmak taki do treningów, tylko bardziej, żeby dać chwileczkę pieska zająć. Chyba że macie bardzo dużego pieska, no to może wtedy być bardziej jako nagroda. I tutaj w paczce jest ich bardzo dużo, bo jest to paczka 250 gram. I teraz drugą kosteczkę dam Soni. I Sonia poszła zjeść gdzieś indziej.
I w domku jest chrupcio. Chyba będzie wstawał. Zobaczcie, wstał sobie chrupcio. Tu już ma jedzonko. Tam jeszcze coś się układa. No chodź tutaj, chrupcio. Chodź, chrupcio. Chodź do mamusi. Idziesz zjeść śniadanie? Nie chcesz buraczka? Czy ty kochasz buraczki? Nie chciał buraczka, ale jabłuszko zechciał. Chyba nie miał smaka na buraczka, tylko na jabłuszko. Włożymy aparat do klatki. Już zjadłeś? A tu Orzesie siedzi w miseczce. Zajada orzeszka. A na dole chrupcio biega. Muszę trzymać tutaj, żeby Orzesie nie chciał uciec, bo orzeszek to straszny uciekinier jest. I on, obawiam się, że jak zje sobie tego orzeszka, to nagle w pewnej chwili zacznie uciekać.
No, zobaczcie, już chyba. U niego to lepiej nie ryzykować. Gdzie chrupek teraz jest? Chrupek w domku. A orzeszek w miseczce. Lepiej zamknijmy. Widzę, że dzisiaj chłopaki się rozszalały, więc zaraz zrobię im wybieg, żeby mogły sobie pobiegać.